Siema ludzie. Dzisiaj trochę z innej beczki. Dziś nic nie budujemy, za to przygotujemy sobie oświetlenie pod kinkiety w salonie, nie w salonie, przepraszam, kinkiety w łazience i w sypialni. Proszę Dziubek, zademonstruj, jakie kinkiety żeśmy sobie tutaj wymyślili. Generalnie to są nie kinkiety, tylko lampki z Ikei, które można sobie zamontować na blat, ewentualnie gdzieś do ściany bezpośrednio przywiercić.
Albo do jakiejś półki. Tutaj jest taki zacisk i zaciskamy na półce.
Natomiast lampki już fabrycznie mają tutaj opcję na to, żeby dało radę je po prostu sobie w przycisku włączać. My natomiast mamy już gotowe włączniki w ścianach, także przerobimy je sobie na kinkiety stacjonarne. I żeby ładnie sobie zamaskować te kable, proszę bardzo, tutaj żeśmy sobie, Dziubek, pokaż.
Kupiliśmy na Allegro takie, ja to nazywam maskownice, ale to się nazywają podsufitówki. 10 zł taka jedna. Białe chyba były tańsze, bo kosztowały chyba około 4 czy 5 zł, ale tak.
No wiadomo, za złoto się płaci.
No i majster tu przerabia i będziemy montować właśnie w sypialni i w łazience. Kinkiety do kupienia w Ikei za 79 zł.
No.
Czyli taka lampka wyniesie nas 89, czyli nie tak drogo.
Uściślając, 90 zł zeta jeszcze na śrubki. Nie liczymy robociznę elektryka, który tutaj nam przerabia.
Tak.
I zobaczcie, pomysł polega następująco, że trzeba wywiercić sobie tutaj dziurki tych podsufitka. Teraz ten element, który normalnie by się bezpośrednio do ściany przywierciło, instalujemy sobie właśnie w tym dekielku. Proszę bardzo, czyli tutaj już mamy elegancko, fajnie zrobione. I teraz tak, kolejna dziura, trzecia, którą trzeba będzie tutaj zamontować, będzie znajdowała się właśnie tutaj wewnątrz tych już fabrycznych dziur i tędy przeciągniemy sobie kabel. By się do ogrzewania podłogowego nie przebił. Nie śmiej się, bo będziemy mieli powód. Więc zobaczcie, że takim prostym sposobem trochę roboty trzeba poświęcić gdzieś mniej więcej około, no powiedzmy te 15 minut na lampkę, żeby przerobić z takiej zwykłej lampki na lampkę, która będzie już docelowo kinkietem.
Na kinkiet.
Śrubeczki trzeba było sobie dokupić, ale niestety na wagę takich nie było nigdzie, więc inwestycja 7 zł w opakowanie już takich lampek ładnych.
Śrubek.
No to śrubek, przepraszam. Więc zobaczcie, jak to wychodzi. Dekielki na całe szczęście odcieniem pasują tutaj do tej lampki i zaraz będziemy mogli pokazać, jak lampa będzie wyglądać docelowo po zmontowaniu.
Ja mam montować?
No.
Tu jeszcze trzeba kabel odciąć. Pstryczka trzeba rozmontować.
Stresujesz się? Poczekaj, czekaj, czekaj. To wystarczy sobie ścisnąć, wiesz?
To ścisnąć to?
Ściśnij sobie te dwa elementy. O.
A.
Widzisz? Da radę?
Magister inżynier, kurde.
O, blockers.
Dobrze to zrobiłam?
Trochę za głęboko.
O.
O, dobra, pokaż wszystkim, jak to wygląda.
Tak jest, masz, nie stresuj się, pokaż gotową
Z drugiej strony.
O, właśnie.
już, która jest zrobiona.
<laughs>
To ja też robiłam, tylko że poza wizją, więc się nie stresowałam.
Zobaczcie, jak wygląda gotowa ściana. Możesz przyłożyć na ścianę. Zobacz, pokażesz, jak to wygląda już docelowo.
W łazience.
Nie no tutaj, bo jest jaśniej.
Tutaj jest lepsze światło. Zdradzimy rąbka tajemnicy. Tu na ten przyłóż. O. Zobaczcie, gotowy kinkiet. Tak się prezentuje. Więc słuchajcie, chwila roboty i naprawdę efekt bardzo zadowalający. Mamy to! Proszę, zobaczcie sobie, to jest w ogóle projekt pani szefowej. Także od początku do końca tutaj Dziubek wymyśliła takie lampki, bo ja inne wybrałem, ale na szczęście nie dojechały.
Musieliśmy zrezygnować. No i kupiliśmy w Ikei oto piękne kinkiety. Ale to Łukasz wpadł na pomysł, żeby zrobić tę maskownicę. Czy tę maskę.
No jakoś od razu trzeba było myśleć, co tutaj zrobić, żeby z tego zwykłej lampki przerobić na kinkiet.
Tak.
Także do załączonego obrazka macie tutaj gotowe dzieło, jak to wygląda.
Już nie będzie ciemno w naszej łazience. O nie. <laughs>
Także ja się mogę zacząć w końcu golić, bo wiecie, dlaczego ja tutaj jestem taki brodaty. Bo nie mam gdzie się golić, bo nie miałem światła. A teraz nawet mam tron, jak król, chociaż król to w brodzie, nie? Ale specjalnie dla królowej się będę golił przy tym lustrze i przy tych kinkietach. Także możecie podziwiać dzieło dzióbka. Brawo!